Kwiat rzeźbiony w arbuzie. Do wykonania tej dekoracji będziemy potrzebowali nóż tajski, nóż sierp i duże dłuto o przekroju litery. Na środku arbuza wsuwamy dłuto i obracamy. Nacinamy kółeczko na środku arbuza na głębokość około pół centymetra. Nacinamy wgłębienie, które powinno się zakończyć w momencie spotkania cięcia poprzedniego. Obracamy sobie arbuza i wykonujemy takie samo cięcie naprzeciwko. Pomiędzy nimi wykonujemy w miarę symetrycznie dwa nacięcia z jednej strony i dwa nacięcia ze strony drugiej. Nożem tajskim ścinamy delikatnie krawędź powstałego w środku walca, aby środeczek kwiatka przypominał nam półkulę. Po uformowaniu środka od rożków znajdujących się pomiędzy wgłębieniami nacinamy pierwszą warstwę płatków, które to płatki powinny zwężać się w charakterystyczny, szpiczasty kształt. Nóż powinien być skierowany delikatnie pod nacinany płatek, żeby ładnie odseparować go od dołu, od reszty bryły. Mamy naciętą pierwszą warstwę płatków. Pomiędzy wyciętymi płatkami, również dłutem o przekroju litery U, nacinamy kolejne wgłębienia pod kątem około trzydziestu stopni do powierzchni arbuza. Od wewnętrznej części zagłębień wycinamy takie same płatki. Mamy gotową drugą warstwę płatków. Pod płatkami z warstwy pierwszej powinniśmy wykonać podobne wgłębienia, natomiast w tej chwili musimy je już wykonać nożem. Będą one nieco większe od poprzednich.
Na środku powstałych wgłębień nacinamy takie ząbki wzdłuż całej długości wgłębienia. Lekko zaokrąglając cięcie, nanosimy na powierzchnię arbuza zgrabne, lekko serduszkowe, można by nazwać, płatki. W takim przypadku też powinniśmy sobie umieć poradzić. Nie ma w tym nic niezwykłego. Arbuzy pękają i to częściej niż można by się było tego spodziewać. Więc zaraz przejdziemy do obróbki takiego miejsca. Mamy trzeci rząd płatków. Mieliśmy wypadek, pęknięcie arbuza, ale w tym momencie możemy spróbować wykonać liść. Podcinamy płatek, pod którym doszło do pęknięcia i spróbujemy zamarkować listek wychodzący spod kwiatka. Metodą cięć przeciwległych nacinamy sobie nerwy, które to miałyby wychodzić spod ostatniego płatka. Z drugiej strony wykonujemy to samo. Nacinamy kształt zewnętrzny. Delikatnie podcinamy tylko krawędzie liścia, po to, aby go uwydatnić z jednej strony i z drugiej.
By zwiększyć atrakcyjność powierzchni, możemy jeszcze pod nią naciąć kilka rowków. Możemy kontynuować pracę. Wykonujemy nacięcia tak, jakby z tej strony nic się nie stało, czyli część kolejnego cięcia pomiędzy płatkami z ostatniej warstwy. Nacinamy na środku mały klin i po bokach dwa kolejne. I nacinamy pierwszy płatek. Przez pierwszy rowek należy nożem przejechać jeszcze w obrębie miąższu, natomiast już przy środkowym powinniśmy nóż wysunąć na skórkę. Kolejne płatki powtarzamy zupełnie podobnie, czyli najpierw nacinamy wgłębienia. W tym przypadku postaramy się naciąć wgłębienia lekko pofalowane. Teraz wykonujemy płatki z dwoma falami po bokach, czyli na miąższu nacinamy pierwszą falę, a na środku, czyli tej wypukłości, wyciągamy koniuszek.
Teraz dookoła całego kwiatka podcinamy płatki, tak aby uwydatnić całą pracę. Mamy gotową dekorację.